Ależ piękna pogoda, można się poopalać w doborowym towarzystwie, poczytać sobie książeczkę w spokoju, nikt mnie nie męczy, nikt mi po prostu nie przeszkadza, tylko ja i słoneczko. Dzisiaj się chyba opalę na machoń a la Kentucky. <laughs> Gdzie to? Baśka, Baśka, na kajaczkach sobie beze mnie pojechała, lafirynda nieumyta. No hej Baśku, co tam? Co robię? A wiesz co? Opalam się na machoń a la Kentucky. Będę dzisiaj taka fajna skwareczka, wiesz? <laughs> Niemodna opalenizna? Chyba tam kurwa u ciebie na tej wsi twojej, wiesz? O, u mnie jest modna, słuchaj. I będę zjarana, słuchaj, taka, że hejozyna, że po prostu pomyślą, e, że wróciłam z krajów arabskich, wiesz? To zresztą nie pouczaj mnie, co jest modne, kochana, bo to ja tobie ustalam trendy. Okej, baby? A jaką czytam książkę? Jak schudnąć bez pierdolenia swojej przyjaciółki. <laughs> Tak jestem zła, bo wiesz co, bo pojechałaś sobie na kajaki beze mnie, wiesz co? Mogłaś chociaż powiedzieć, mogłaś chociaż zapytać, przecież wiesz, widziałaś, że i tak nie pojadę, ale mogłaś po prostu zaproponować, wiesz? Nie, nie psioczę się. A masz do mnie prośbę. Ojejku, Basia ma do mnie prośbę. Zamieniam się w słup. Basiu, możesz powiedzieć? Wiesz co, cenię sobie e, ten komfort, że mogę cię po prostu spędzić popołudnie sama, tylko ja, słońce i książka, wiesz co? I e, nie zabieraj mi mojego cennego czasu. Słucham? Słucham, Basiu, powtórz, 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 powtórz. <laughs> Baśka, co ty gadasz? Ty poważnie mówisz? Ty masz kaca? Baśka, ty masz kaca? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. I dzwonisz do mnie po radę, żebym ci powiedziała, jak masz z tego wyjść? Wiesz co, w tym momencie zrobiłaś ze mnie największą alkoholiczkę ever na świecie, że ja po prostu znam się na sposobach, jak wybrnąć z kaca, tak? Ty jesteś normalna? Ja też mam lekkiego, ale wiesz, ja sobie umiem z tym poradzić sama. Dobrze, już ci mówię, co masz zrobić. Powiem ci, że na żadnym treningu się nie spociłam tak jak teraz, po prostu jak powiedziałaś mi, że ty masz kaca, przecież ty nigdy nie miałaś kaca, dziewczyno, co się z tobą stało? Ten twój chłop pozwolił ci się doprowadzić do takiego stanu? Słuchaj mnie uważnie, bo nie będę dwa razy powtarzać. Jeśli masz kaca, masz tam gdzieś obok siebie sklep? Jest jakiś taki spożywczy, taki, taki normalny, po prostu taki, wiesz, to kiedyś były takie sklepiki małe, bo te duże to nie otwarte, przecież wiadomo, że święto dzisiaj. To idź i kup sobie zimniutkiego browara i pierdolnij na hejnał. <laughs> Baśka, nie żartuję sobie z ciebie, mówię ci całkowicie poważnie, słuchaj. Normalnie pierdzielnij sobie browarka na hejnał takiego zimniutkiego. <gasps> Jakby po jejku, aż ja sobie chyba pójdę, słuchaj, po takiego zimniutkiego, bo jestem taka spocona tym opalaniu, że po prostu chyba ze browara muszę zimnego walnąć, słuchaj. Jak sobie tak walniesz, to ci się od razu lepiej zrobi. Pamiętaj, czym się strułaś, tym się lecz. A jak ci nie pomoże, to po prostu musisz odespać. No to buźka pa, zadzwoń do mnie potem, bo ja potem to walę to po prostu na kilometr, no to pa. <laughs> Ale się spociłam. Miłego dnia, kochani, wam życzę, sexy kabanos. <laughs>